Oktawa Wielkanocna dostarcza nam wielu elementów, treści opisujących właśnie to paschalne przejście Pana Jezusa ze śmierci do życia. I dlatego każdy dzień przynosi nową myśl i nowe rozwiązanie. Dzisiaj czytamy w Dziejach Apostolskich o tym, że oto ci, którzy uwierzyli w Jezusa zmartwychwstałego, powinni zostać ochrzczeni. Dokładnie, jeżeli z śmierci Jezusa zrodziło się życie, to powinniśmy całe swoje grzeszne, dotychczasowe życie zanurzyć w śmierci Jezusa po to, żeby ta śmierć oczyściła nasze życie i spowodowała, że my będziemy dobrymi, wiernymi wyznawcami Jezusa Chrystusa. To bardzo ważne, dlatego chrzest jest tak bardzo głęboko i bardzo mocno podkreślany. Oto zanurzenie, nie tylko umoczenie, nie tylko zamoczenie nóg, czy rąk, czy głowy, ale zanurzenie się w śmierci Jezusa, która jest zwycięstwem, śmierci Jezusa, która jest życiem, śmierci, która przyniosła ostateczne rozwiązanie. Jezus Chrystus przeszedł przez śmierć do życia i my razem z Nim wchodzimy do Kościoła, właśnie zostawiając naszą osobistą śmierć, która została przemieniona przez zbawczy czyn Jezusa Chrystusa.